Wyspani i wypoczęci wyruszamy skoro świt w drogę do Mielca.
Duszo ma Pana chwal, oddaj Bogu cześć, świętemu śpiewaj pieśń. Z mocą wywyższaj Go, duszo ma, uwielbiam Boże Cię.
Pierwszym celem tego dnia jest Rzeszów, widoczny z dala na widnokręgu. Przy porannym słońcu przemierzamy przez senną jeszcze Kraczkową i docieramy do Malawy.
Nowy dzień wraz ze wschodem słońca znów nadszedł czas, by ci śpiewać pieśń.
Jest niedzielny wczesny poranek, więc mkniemy bez wymijających nas samochodów. Wkrótce wjeżdżamy do stolicy naszego regionu, w której rosną drapacze chmur.
Cokolwiek jest już za mną i to wszystko, co przede mną.
A przejazd dzięki rozbudowanej sieci ścieżek rowerowych jest bardzo wygodny i bezpieczny.
Duszo ma Pana chwal, oddaj Bogu cześć,
A przy Rzeszowskiej Filharmonii korzystamy z pustego parkingu. I za chwilę jesteśmy na rzeszowskim rynku, gdzie czas na kawę i odpoczynek.
Duszo ma, uwielbiam Boże Cię.
Jeszcze tylko pamiątkowe zdjęcie i ruszamy w dalszą drogę. Za Rzeszowem znowu górki. Więc jedni jadą, a inni pchają. Przejeżdżamy nad S dziewiętnaście i dopiero teraz zaczyna się prawdziwe zmaganie z kolejnymi podjazdami. Do Malawy przedzieramy się polnymi drogami. Są podjazdy, są więc też zjazdy. Gdzie jest trochę cienia, wykorzystujemy na odpoczynek, a rozmowy koncentrują się na zbliżającej się nieuchronnie burzy, która według wszelkich prognoz ma nas dosięgnąć na dwie godziny przed Mielcem. W Zgłobieniu trochę relaksu po płaskim terenie. I znowu się zaczyna wspinaczka.
Jedni na górce, a drudzy dalej się wspinają. Za to w nagrodę piękne widoki. I najdłuższy zjazd do Nockowej przy szybkości pięćdziesięciu kilometrów na godzinę.
Bez sił zostanę, nadejdzie
I znowu chwila wytchnienia na płaskim terenie.
końca tu. Dusza ma
I kolejna górka z nadzieją, że tym razem to ostatni podjazd. Po minięciu Olchowej wreszcie płasko. W Sędziszowie Małopolskim tankujemy napoje na stacji benzynowej. Bo przy tym upale trzeba pić i pić. Przez Sędziszów Małopolski jedziemy już po prawie płaskim terenie, a więc szybko wyjeżdżamy z miasta i wjeżdżamy w lasy, które będą nam towarzyszyć do samego Mielca i ochraniać przed silnymi powiewami wiatru. Jest płasko, ale zamiast górek coraz bardziej straszą nas kłębiące się nad nami czarne chmury. Po minięciu Rudy wjeżdżamy w drogę leśną, którą prawie ominiemy Kamionkę. Wyjeżdżamy z lasu przy kościele w Kamionce i robi się coraz ciemniej. Robimy postój na górce, bo w lesie zaczynają od powiewów wiatru trzeszczeć drzewa, a na nas spadają liście i gałązki z drzew, do tego raz pada deszcz, a raz tylko kropi. Przy wjeździe do Niwisk i przez Niwiska wiatr wieje tak potężnie, że przechyla rowery, a gdy zjeżdżamy z górki, to trzeba naciskać na pedały, bo stoi się w miejscu. Po ponownym wjeździe w las mamy wreszcie ciszę i wiatr porusza tylko koronami drzew. Do Mielca coraz bliżej i powoli jadąc drogą pożarową numer sześć zbliżamy się do Żochowa. Tutaj żegnamy tutejszą góralkę Joasię, która mieszka w tej dzielnicy Mielca. Następnie przez Tropikanę docieramy na Smoczkę, gdzie każdy z nas zmierza szybko do domu, bo burza dalej straszy.
Duszo ma Pana chwal, oddaj Bogu cześć, świętemu śpiewaj pieśń. Z mocą wywyższaj Go, duszo ma, uwielbiam Boże Cię.
Nowy dzień wraz ze wschodem słońca znów nadszedł czas, by ci śpiewać.
Prezesie, chciałem wywiad krótki z Rudnej Małej przeprowadzić. Jak samopoczucie, jak ocenia pan pierwszy dzień rajdu?
Bardzo, Janusz, super, szczególnie twoja postawa mnie zdumiała.
Buduje, jest budująca, tak?
Tak. Głowa do góry, panie prezesie.
Dobrze. Tak, tak, dobrze, dziękuję, do widzenia.
Duszo ma Pana chwal, oddaj Bogu cześć, świętemu śpiewaj pieśń. Z mocą